Cześć, z tej strony Nina, witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Those Who Remain i kontynuujemy.
Dormont Post Office. What could have happened here?
A to nie jest auto tego, cośmy mu dali kluczyki? No dobra, ale mam tędy wejść jednak? Prosto przed siebie, tam do światła? Co jest? Aha. O, fajnie. Nie ma wyjścia. Trzeba było wcześniej pozwiedzać. Dobra, tu mi zaraz zgagaśnie.
It's following me.
Dobra, tu miga, to nie. To tu. A mamy przejść przez jakieś zadanie? Nie ma zadania. Jak nie ma zadania? No nie wierzę. Jakieś paczki niewysłane, przepraszam, coś... To tam nie wchodzę, nie ma opcji. Dobra, tu otwarte. Prawo, lewo, w prawo pójdę, bo tu widniej.
The door is blocked. I need to find another way in.
A po co ty chcesz tam wchodzić w ogóle? Tego zacznijmy.
It's not locked, but I can't open it. Something is blocking it from the other side.
A, no świetnie, to wybrałam drogę. Jak zawsze. Mam tu wejść? Poczekaj. Szafeczki. Szukamy notatek, to jest istotne. Fabuły szukamy. Szukamy fabuły w tej grze. O, mam kluczyk. Nie wiem do czego, ale mam. Do czegoś wykorzystam na pewno. Nie zmarnuję. <laughs> Dobra. Tutaj. Absolutnie nic. Tutaj. Krzesełko mogę jedynie odstawić. Okej. I ojeju. A tam to mnie zaatakowało. W odwecie. Dobra. To teraz tu. Spoko. Jak ktoś będzie w kibelku, to ja się popłaczę. Nie. Nie.
Dobra. Nikogo nie było. To dobrze. Chyba. Tu nie wchodzę, ale tam coś jest. Ciekawe, jak ja tam wejdę. O, użyłam klucza do... Poczekaj, tu jest kartka. Od jak dawna trwamy w tym koszmarze? Kiedy ostatnio widzieliśmy w Dormont słońce. Tkwimy w ciemności, a dzień w dzień ktoś znika. Telefony nie działają, nie ma internetu, nie ma nic. Wszyscy umrzemy. Tak, nie ma internetu, umrzemy. Już po nas. No dobra, to co mam tu zrobić?
The fire alarm power was switched off. That actually might be useful.
Ale poczekaj, ja teraz włączyłam? Czy wyłączyłam to? A gdzie ty masz tu alarm przeciwpożarowy? To gdzieś na ścianie powinno być, nie? Poczekaj, czemu to jest tak ciemno w tym jednym miejscu? O, tu jest. To to, nie? Okej. Dobra, świetnie, zapis gry, tylko że wiecie co, przy tym miganiu to ja się tu... Poczekaj. To tutaj było to, gdzie był... Coś widziałam przez okno, czy... Nie, no bo to nie mogę tego włączyć, bo... Nie, czy tu byłam? Boże, na pomoc. Nie, to było z drugiej strony chyba. Nie, no tu jest ta karteczka. Tak chodzę, tu czytam. Poczekaj, to było ten, co mi minęliśmy. Tam coś było. Tutaj, tu byli ci zimu i ja tu mówiłam, że coś tutaj widzę przez... I nie wejdę. No i co? Nie widzę dalej. Tam światełko jest. No nie ma tu nic. Boże, to migające światło. Oho, widzę już. Fajne. Ale... Co mam zrobić? I nie mów mi, że tu będą te... Że tu będzie ta znowu ta... Ta naga. Ta pani naga. Wszyscy tak wyglądacie. Oddaliście pracy. Wszystko. Dobra, to chyba nie. A czekaj, może wtedy będzie...
Strange. The place doesn't seem much different.
Poczekaj, a tu na końcu... A, dobra, tu jest... Może są kibelki pozamykane. Że normalnie bym się zdziwiła. Bym się dziwiła. Tutaj to było po drugiej stronie tego. O, patrz, to jest otwarte, a to? To jest dalej nieczynne, ale to. Zobacz. Tutaj coś jest otwarte, tu możemy teraz wejść. Bardzo fajnie. I olbrzym nie mówi, ale powiedział mi o ptakach.
Mhm. No, patrzę, jak idzie. A tutaj coś nam spadło. Świetnie. Dobra. Okej, okej. Co to za Mhm. Flashbacki z Wietnamu. Ona idzie w twoją stronę, a ja nie mogę się ruszyć. Mhm. Świetnie. Świetnie. Mm-mm. Nie, nie chcę.
The car.
Samochód, wypadek.
The accident.
Świetnie. Mhm. To gdzie teraz jestem? Wszystko pozamykane. To jest śmieszne, że tam się te jedne drzwi otworzyły, tylko sprawdzam. Które się... O! Może wyłącz? Nie mogę. Okej. To żeśmy potańcowali. Fajnie. Jak się odwrócę, ona będzie tam. Dobra. Przesunęła się ściana. Czy ona mnie zgniecie? Chyba nie. Okej. Poszło do góry.
What is this place?
A teraz mamy wisielców. Nie wiem, moim zdaniem jakiś limbo, jakiś przedsionek piekła, coś w ten deseń. Co ty na to? Okej, spoko. Ja tylko sprawdzę, ja tylko sprawdzę. Wszystko pozamykam. Przykro mi.
13.
Jak? 13. 13. 10. 13. No i? Mhm. Halo. O, okej.
Okay, now what?
Jaja sobie robią z nas, jeżeli nie zauważyłeś jeszcze. Powiedział mi również o wypadku. Ten olbrzym. Mhm. Gadatliwy. Pomocy. Ja tu biegnę tak odruchowo, bo mam wrażenie, że coś za mną lezie. Tym bardziej, że tu nie ma czego naciskać. I chyba jest bez sensu tak biec. O, okej, kolejne drzwi.
Definitely walking in circles here.
No to wrócimy się. I to jest krócej już. O, zobacz, jeszcze jakieś jest węższe. Okej.
Ja sobie pootwieram te szafki. To jest moja technika otwierania szaf.
Is this the post office?
Nie, dla mnie to jest chyba... A może? A to w tę stronę nie idzie, to trzeba stanąć tak. Ja wiem, że tam są zablokowane drzwi i trzeba je otworzyć, ale ja niekoniecznie. Kliknę tą... O, proszę bardzo, tak to jest technika otwierania drzwi moja. Proszę bardzo, wszystko pootwierane, proszę Państwa. I nie ma nic, żadnej z tego, co widzę. Jeszcze tu sprawdzę? Sprawdzę. Taka będę. Tam nie sprawdziłam, bo się bałam tego stwora. Coś mnie złapie, będę musiała powtarzać znowu to. Ale tutaj mnie chyba nie ściga, to mogę posprawdzać, czy ktoś nie ma jakichś skarbów. Sekretnych sekretów. Nie ma. Przykro mi. Więc muszę tu. Znaczy przykro mi. Nie jest mi przykro. Przykro mi, że muszę tu iść. Halo. Okej. Aha, odblokowaliśmy to. Ale co to dla nas zmieniło teraz? No poczekaj, bo tu jest... Powiedział mi o ptakach. No dobra, o ptakach. Fajnie. A poczekaj, może ja muszę... Aha, wrócić do tego świata. Jak ja tu w ogóle wlazłam? Wiecie co, ja nie pamiętam, jak ja tu wchodziłam, w sensie, żeby być w tym trybie się tu znaleźć. W tym wodnym, sennym, czy jakimś tam. Aha. Do toalety, rozumiem.
Male, traffic accident.
Sole survivor?
Okej.
Two others in the car. Frontal crash. Doesn't look good.
Okay, prep the room, give me 6 units. Abdominal wound, left upper quadrant, lateral wound, deep cut. He's lost a significant amount of blood.
Nie spieszycie się.
Breath sounds bilaterally, heart sounds 1 and 2, a bit muffed. He has an IO in the right tibia, BP 70, systolic pulse 136.
My family. Where are they?
Calm down, sir. You're gonna be all right.
Are they safe?
Morphine? Tranexamic?
Just a gram of tranexamic.
Okay, we're good.
Wait. I need to know they're safe.
Sir, you need to calm down.
Use the ambu bags. Help him with his breaths. And ultrasound him, please.
Andrea! Rosie!
Do it.
No i dali ci szprycę i odjechałeś. Ty może po prostu jesteś teraz w jakiejś śpiączce farmakologicznej, to by się to wszystko wydaje. Co? Może to jest taka fabuła. Dobra, wróciliśmy do tego.
She's coming. Get out of the building!
Jak? Jak uciekaj z budynku, którym...
What the fuck, Annika? Where am I meant to go?
Hej, no bez przesady.
Shit. Not again. Leave me alone!
O, świetnie.
Pomocy. Dobra, chyba się zgubiwszy. Nie, tu nie ma gdzie uciekać. Aha, ja nie widzę. Okej.
This feels like emptiness.
Kripaśnie. Nie wiem, gdzie jesteśmy teraz. Ale mamy... Nie, nie gaś, nie gaś. Tej dziewczynce przytrafiła się tragedia. Ale to był po prostu wypadek. Jeśli Jack mówi, że nie doszło do przestępstwa, to tak było. Jest szeryfem, musimy mu ufać. Erin jest zrozpaczona i musi kogoś obwinić o śmierć córki. Wysyła listy do gazet i stacji telewizyjnych, by zwróciły uwagę na w jej mniemaniu morderstwo. Nikt nie chce tu robić cyrku. Przeszłości nie zmieni, a teraz pora iść do przodu. Poproszę Toma, żeby odkładał na bok wszystkie jej listy, na pewno zrozumie.
They were related. He was protecting him like the police chief.
Poważnie? Ale wiecie co, to jest taka zmowa milczenia tutaj jest, że ja pierniczę. Szanowny panie prokuratorze, nazywam się Erin Krycju. Nie wiem, czy czytał pan moje poprzednie listy, ale piszę kolejny raz z nadzieją, że wysłucha pan mojej historii. Moja córka Annika i ja przyjechałyśmy do Dormont, by uciec z miasta. Chciałyśmy po prostu znaleźć miejsce do spokojnego życia i wydawało nam się, że to właśnie tu. Ale już od pierwszego dnia każdy patrzył na nas, jakbyśmy tu nie pasowały. Mi to nie przeszkadzało, ale Annika cierpiała. Zaczęło się od spojrzeń, ale z czasem było coraz gorzej. Moja córka została brutalnie zaatakowana przez grupę miejscowych dzieci, które lubią wyżywać się na słabszych. Złożyłam skargę do dyrektora szkoły i do szeryfa, który przy okazji jest ojcem jednego z tych dzieci. Zawiadomiłam o tym każdego, kogo mogłam, ale usłyszałam tylko, że dzieci lubią robić żarty. Jeden z tych żartów wymknął się spod kontroli, teraz moja córka nie żyje. Każdy wie, kto to zrobił, ale nikt nie reaguje. Wszyscy w mieście kryją dzieci odpowiedzialne za śmierć Anniki. Szeryf również odmawia pomocy, twierdząc, że sprawa jest już zamknięta. Założę się, że nie przeprowadził nawet dochodzenia, bo zamieszany w to jest jego syn. Czy może mi pan pomóc? Chcę tylko sprawiedliwości dla mojej córki. Z poważaniem, Erin Grezio.
The post office chief was holding onto Erin's desperate letters.
Tom, chcę, żebyś odkładał na bok pocztę, która przynosi tu Erin Grecio. Próbuję zwrócić na Dormont niepotrzebną uwagę. Śmierć jej córki była tragedią, ale to był wypadek. Nie trzeba rujnować życia pozostałej trójce dzieci. W końcu jej to przejdzie. Ben. Szanowny Daily Luke, nazywam się Erin Crețu. Piszę ponownie z nadzieją, że wysłuchacie mojej historii. Aha, to jest ta sama treść, że wszyscy, że kryją. Już nie będę tego czytać, bo to jest...
A może nie przeczytam. Nie, dobra, to jest to wszystko to samo. Poza tym, że jeden z tych żartów wymknął się spod kontroli, to już było. Każdy wie, kto to zrobił, ale nikt nie reaguje. Wszyscy w mieście kryją dzieci odpowiedzialne za śmierć Anniki. Szeryf również odmawia pomocy, twierdząc, że sprawa jest już zamknięta. Założy się, że nie przeprowadził nawet dochodzenia, bo zamieszany w to jest jego syn. Jeśli ją opiszecie, policja będzie musiała coś zrobić. Z poważaniem, Erin Cresio. Okej, Ben chronił swojego bratanka. Dobra, co dalej? Tutaj. Tak? Tutaj. Widzę, a to ty widzę. Poznaję.
Ben Harris, the post office chief. He loved his quiet life with his books and his dogs. Used to help in church and organize trips for children. Life was good. But then his nephew Mark got in trouble. There was an accident, and a girl got killed. The case was closed, but her mother was sending letters denouncing what happened to everyone she could. Ben was sorry for the girl. But he had to protect Mark, so he made sure the woman's letters never left Dormont. No one would know.
Nikt się nie dowiedział.
Ben is someone who could be considered a decent man, but he helped cover up the death of Annika to protect his nephew. Should Ben Harris be forgiven or pay for his crime?
Here we go again.
Dobra, ja tak jak powiedziałam, ja wszystkim wybaczam, mimo że uważam, że takie zmowa milczenia to jest takie gnojstwo najgorsze ze wszystkich. Bo oni tu wszyscy żałują, ale pytanie, czy żałują, bo się boją, czy żałują, bo faktycznie żałują. Dobra, i tak wybaczam. Łaskaw.
I just diverted some mail. No one deserves to go to hell for that.
To twoje tłumaczenie bardziej boli niż rzeczywistość, bo... Okej. Nie skończyliśmy znać wyjście, a to nie będzie takie oczywiste i proste? Dobra. Wyszłam. Znalazłam wyjście. Co tam się dzieje? O!
That van left them behind.
Ktoś ich oświetlał i odjechał. To już pójdę też. Bo tu się robi trochę za gęsto. Przepraszam, co to jest? No dobra. Tak więc to tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.